Witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Ci o takich zasadach, z jakimi kobietami nie tworzyć związku, dłuższych relacji, bo to się może skończyć bardzo źle. I żeby nie było, to nie są rady też tylko dla facetów, ale też dla kobiet, także jak jesteś kobietą, oglądaj ten odcinek, bo naprawdę dowiesz się o pewnych zasadach, które mogą totalnie zmienić Twoje życie. Poznasz wreszcie faceta, który będzie ok, a Ty poznasz kobietę, która też dla Ciebie będzie dużo więcej robić i generalnie będziesz dużo bardziej szczęśliwszy. Więc może na początek, jakich osób nie poznawać? Przede wszystkim osób niedostępnych, tak? Jeśli poznałeś dziewczynę, ona jest niedostępna, ale nawet nie chodzi o to, że ona cię olewa, że tam nie ma dla ciebie czasu, tylko ma faceta, ma jakiś inny związek, dzieci, jest w małżeństwie, no to samo to już powoduje toksyczną sytuację, no bo kiedy ty będziesz chciał ją zdobyć, ona pewnie wiele razy będzie chwiejna emocjonalnie, będzie tam się wahać, czy z tobą się spotkać, jej facet się o tym dowie, powstanie awantura, ty będziesz się denerwował, że tutaj mieliście się spotykać, ona się nie spotyka, więc to wszystko będzie prowadzić już z góry do toksycznych sytuacji w twoim życiu i bardzo wiele mam takich konsultacji, gdzie facet właśnie poznał dziewczynę w takiej relacji, no i tam zauroczył się po paru spotkaniach, oczywiście kobieta też mu narobiła tam nadziei, że to będzie miłość, że ona odejdzie od tego faceta, bo mieli chwilę słabości w relacji, a potem on cały czas o niej myśli, nie może sobie zdać z tym rady, zostawia żonę, dziewczynę i generalnie takie sytuacje źle się kończą, także pamiętaj o tym. Druga kwestia to jest sprawa, kiedy dziewczynę też poznajesz na odległość, taką, która mieszka od ciebie te, nie wiem, nawet 100 kilometrów, ale kilkadziesiąt kilometrów to już może być problem, bo musisz dojechać, musisz zainwestować czas, pieniądze i tak dalej. I wtedy też to może być problem dla ciebie, bo znowu poznajesz dziewczynę, która zbyt dużo od ciebie wymaga, tak? Sama często też właściwie jak już nic nie daje od siebie, to też jest problem, ale kobiety niedostępne też takie kobiety, które po prostu potrafią cię bezczelnie olewać, nie zwracają uwagi na twoje gdzieś tam pragnienia, na twoje zdanie w trakcie trwania rozmowy, nie znajdują dla ciebie czasu, odwołują ci spotkania. Wtedy też masz do czynienia z kobietą niedostępną i takie związki nie mogą się skończyć dobrze. Zawsze będziesz się wkurzał, zawsze będziesz się irytował i właściwie do niczego dobrego to cię nie zaprowadzi. To była pierwsza zasada, natomiast druga zasada na czym polega? Ty poznawaj dziewczyny, które nie próbują cię zmieniać. I wiesz, nie chodzi mi o to, że dziewczyna ma cię zmienić w pozytywny sposób, bo może to być taka kobieta, która chce, żebyś rzucił palenie, żebyś przestał pić, żebyś nie chodził na imprezy i nie wracał opity o 5 nad ranem. Wtedy to jest pozytywne, tak? Wtedy ona pozytywnie chce zmienić twoje życie. Gorzej jak to idzie w parze z tym, że ona faktycznie chce zmieniać twoje cechy osobowości, stara się, żebyś ty wszystko za nią robił, przy tym jeszcze obgaduje cię przy znajomych.
ubliża tobie. No jak powstają tego typu sytuacje, no to też nie może być dobrze i oczywiście też się to musi skończyć źle, także uważaj, bo to są te punkty zapalne, które jak już powstaną na początku, to potem cały związek się często rozwala i nic z tego nie wychodzi. Kolejny punkt. Dziewczyny, które są uzależnione. Załóżmy, że poznałeś dziewczynę, która nadużywa narkotyków, dużo pije, jakieś środki psychoaktywne. Słuchaj, już samo w to powoduje, że będziesz miał z nią problemy, ponieważ ona będzie chwiejna emocjonalnie. Takie kobiety są niezwykle chwiejne emocjonalnie. Sam znam sytuację od kolegi, gdzie dziewczyna ma dwójkę dzieci z jednym facetem, kolejne dziecko z następnym i jeszcze kolejne dziecko z jeszcze następnym facetem, ponieważ dopuściła się tego wszystkiego po środkach odurzających. Więc tak to też się może skończyć. Jeśli ty bierzesz na poważnie zdanie narkomanki, osoby chorej tak naprawdę, to nie możesz jej wierzyć w miłość, to, że ona kocha, bo w tym momencie ona jest pod wpływem tych środków psychoaktywnych, które być może powodują u niej takie bodźce, emocje i co bezpośrednio też będzie wpływać na to, co ona mówi. I o tym zawsze należy pamiętać. Tak samo dziewczyny, które dużo piją, imprezują, są po prostu egoistkami na tej zasadzie, że ona zawsze stawia wyżej swoje dobro niż faceta, bo ona tak jest nauczona, że to facet ma wszystko robić. To jest też szczególnie negatywne. Ostatnio miałem konsultację, gdzie facet zarabiał z dziewczyną, wszystko w domu robił, czyli sprzątał, zakupy, jedzenie, gotował, a dziewczyna sobie spała do 12 codziennie z dzieckiem, oglądała telewizję i ona mu narzekała, że on się za mało stara, że on powinien się bardziej nią zająć, bo jej się nudzi. No jasne, gościu zarabia, sprząta, gotuje, pracuje, no to co jeszcze można więcej zrobić? No po prostu idzie się cholernie wkurzyć. I tak też zrobił ten facet, dlatego przyjechał do mnie na konsultację, jak zmienić tą relację, jak wpłynąć na tą kobietę. I ty też tak możesz, jeśli się do mnie zgłosisz. Natomiast raczej też unikaj takich dziewczyn na początku. Jeśli trafisz na kobietę, która ma takie symptomy i dokładnie to się wszystko potwierdza, wracasz z pracy, nie ma obiadu, dom nieposprzątany, a ona sobie leży, niepomalowana, patrzy w sufit albo tam, wiesz, obserwuje wróble na parapecie. To już oczywiście żartuję, no to wiesz też, czego możesz się spodziewać. Także uważajcie na takie sytuacje, bo często też to widać na początku, a w ogóle na to nie zwracasz uwagi i potem to się kończy naprawdę źle. I kolejna zasada, która poniekąd jest powiązana z tą pierwszą, ale generalnie chciałem lepiej wyjaśnić, o co chodzi, żebyś to zrozumiał i też żebyś mógł to zastosować we własnym życiu. Nie tworzy się relacji z kobietą, która nic nie inwestuje. Jakim trzeba być krótkowzrocznym facetem, żeby pakować się w relację z kobietą, która w rzeczywistości nic nie inwestuje, zawsze przyjeżdża na gotowe i tylko cały czas marudzi, fochuje się. Jeśli cały czas widzisz te jej dąsy, pretensje od początku, to się pojawia już, nie wiem, w pierwszych miesiącach relacji, jest bardzo tutaj wysokie prawdopodobieństwo, że kobieta jest apodyktyczna, może mieć takie złośliwości z domu wyniesione, tak, też bo jej mama tak robiła. Często jeśli rodzice się nie kochają, nie ma też miłości, no to dziecko nie chłonie tych schematów i generalnie potem taka kobieta sobie dorasta, z dziewczynki robi się kobietą, tak? No i oczywiście ona nie potrafi czuć do faceta czegokolwiek, no bo ona tego nie dostała w dzieciństwie. I to jest jakby też logiczne, natomiast często o tym nie pamiętacie. Ostatnio do mnie przyjechał facet właśnie na konsultację z byłą żoną i opowiadał, że wcześniej miał związki, gdzie kobiety wszystko robiły. Oczywiście on też robił, to był związek partnerski, żeby zaraz niektóre tutaj panie się nie czepiały, że ja cały czas tak narzekam na te kobiety. Bo jak zawsze powtarzam, wiele tych porad działa w dwie strony, ale właśnie miał porównanie, że wcześniej było idealnie. Kobiety dla niego sprzątały, gotowały, on zarabiał, kobieta miała rolę tak naprawdę matki, kobiety, która jest w tym domu i generalnie dobrze się dogadywali, natomiast kiedy te wzorce się odwróciły przy tej nowej dziewczynie, nowej kobiecie, no to równia pochyła, cały czas kłótnie. No i po tam 2 latach, 3 latach relacji już miał praktycznie depresję, bo go to wykańczało, ciągłe kłótnie, które się nawarstwiały, nie było tego rozproszenia emocji, tak, o czym też będę mówił w przyszłym tygodniu. Także warto się nad tym zastanowić, czy ty masz taką relację i czy jej nie skończyć. Jeśli są szanse, żeby ją odzyskać, tą dziewczynę, czy żeby to znowu nakręcić, skontaktuj się ze mną, zobacz moje materiały. I przypominam, że też możesz wpaść na szkolenie sylwestrowe 28-30 grudnia do Krakowa. I na takim szkoleniu będę pokazywał, jak poznawać kobiety, jak budować pełne zaangażowania, emocjonalne związki z kobietami, jak pisać do dziewczyn w internecie, jak się umawiać z ulicy, jak do nich dzwonić, jak chodzić na randki z ulicy, jak poznawać dziewczyny właśnie w codziennych sytuacjach, czy to w sklepie. Także warto wpaść 28-30 grudnia w Krakowie. Ostatnia szansa, bo jedna osoba mi tutaj też zrezygnowała, także napisz na frywolny@uwodzeniewdzien.pl, jak chcesz się zapisać i wtedy tutaj dostaniesz więcej informacji, co zrobić. Przypominam, szkolenie jest w Krakowie. Zakwaterowanie musisz sobie sam zapewnić i tutaj, jeśli chcesz więcej informacji, napisz do mnie, bo jestem przekonany, że to szkolenie zmieni twoje życie. Jeśli nie masz dziewczyny, jesteś smutny i też nie wiesz, co ze sobą zrobić, bo nie masz tej kobiety, teraz imprezownie pozamykane. Myślę, że taka impreza w Krakowie, to szkolenie, to jest dobra inwestycja w siebie. Po prostu rozwiniesz pełny swój potencjał i będziesz facetem szczęśliwym, uśmiechniętym, na którego kobiety dobrze reagują, które same do ciebie puszczają oczko. Poprzestawiam ci tak głowę, że będziesz w szoku, co się da zrobić po paru dniach takiego szkolenia. Dzięki za uwagę, jak film się podobał, zostaw łapkę do góry, napisz, co o tym myślisz i widzimy się w Krakowie na szkoleniu sylwestrowym 28-30 grudnia. Cześć!